Edyta Pazura przefarbowała włosy na rudy, wygląda jak postać z bajki. Edyta Pazura zaistniała w showbiznesie za sprawą małżeństwa z Cezarym Pazurą. Choć początkowo niewielu wróżyło ich relacji sukces. Oni postanowili, że będą szczęśliwi. I tak już od trzynastu lat pozostają w związku małżeńskim i wspólnie doczekali się trójki dzieci, Amelii, trzynaście litrów, Antoniego, dziesięć litrów, i Rity, cztery litry. Dziś Pazurowie uchodzą za jedno z najbardziej zgranych i dopasowanych małżeństw. Widać, że łączące ich uczucie wciąż jest bardzo żywe, a płomień namiętności nie zgasł. Cezary Pazura nie wstydzi się publicznie okazywać zainteresowania i chwalić swojej wybranki. Nawet jeśli ta zaskakuje go metamorfozą. Teraz nadarzyła się ku temu okazja. Gdyż Edyta Pazura postanowiła przefarbować włosy na rudo. Efektem przemiany pochwaliła się na Instagramie. Jak zapewnia, na opakowaniu było napisane odżywka podkreślająca kolor włosów. Żona Cezarego Pazury zastanawiała się publicznie, jak metamorfoza może wpłynąć na jej dalszą karierę. Kropka uznała, że aktualny wygląd idealnie pasowałby do roli prowadzącej programu dla młodzieży w M T V lub mogłaby zostać syrenką Maty. Na kolejnym story celebrytka stwierdziła, że zmieniając kolor włosów, upodobniła się nieco do Jessiki Rabbit, czyli postaci z filmu Disneya Kto wrobił królika Rogera. Zobaczcie sami.